Namaste, kochani, Black and White Yoga blogspot kropka com. Dzisiaj przed nami siódmy dzień jogi relaksu. Będziemy robić mudrę Bhu, czyli gesty dotknięcia ziemi, mudra na pewność siebie i szczęśliwą realizację każdego celu oraz mudrę Wisznu, przy której pooddychamy sobie naprzemiennie. Przygotujcie dwie stabilne książki albo klocek do jogi. Przypominam, że możecie zamówić drewniane albo korkowe klocki na dowolnych stronach w szkołach jogi czy przez Zalando. Usiądźcie sobie wygodnie. Może to być siad skrzyżny, chociażby mudry bhu. Najfajniej jest na piętach. Jeżeli ten typ siadu Was irytuje, to połóżcie klocek pod pośladkami i sobie wyprostujcie bardziej nogi albo złączcie podeszwy stóp, kolana na zewnątrz. Ja Wam pokażę, jak można fajnie usiąść na piętach z klockiem między kostkami. Popatrzcie. Siadamy sobie na klocku, może być wyższa poducha. Czyli nasza asana Vajrasana, pozycja pioruna, ale ułatwiona. Zawsze możecie siedzieć z nogami prostymi. Siedzimy spokojnie na podwyższeniu. Ugnijcie w obydwu dłoniach kciuki, palce serdeczne i palce małe, czyli uginamy czwarte, popatrzcie, piąte palce, przyciskamy je kciukami w obydwu dłoniach do wnętrz dłoni i robimy V z palców wskazujących oraz środkowych, czyli z drugich, trzecich palców. Popatrzcie przez chwilę. Czwarte, piąte palce ugięte i kciukami przytrzymane, a palce wskazujące i środkowe robią nam dwudziestowieczny gest zwycięstwa V jak Victory. Kładziemy sobie nasze dłonie wnętrzami i nadgarstkami na kolanach i nasze fałki kierujemy w dół. Unieście klatkę piersiową w górę, opuśćcie podbródek do mostka. Na chwileczkę zamknijcie oczy i przełączcie się na oddech tylko przez nos. Głęboki wdech nosem. I bardzo długi wydech nosem. Opuszczajcie barki w dół, rozluźniając je. Głęboki wdech nosem. I bardzo długi wydech przez nos. Opuszczaj barki, oddalaj je od uszu, rozluźniaj je. Głęboki wdech nosem. I bardzo długi wydech przez nos. Opuszczaj barki, oddalaj je od uszu. Głęboki wdech nosem.
Bardzo długi wydech nosem, rozluźniaj barki. Pozostając w oddechach nosem, oddychaj głośno, żeby usłyszeć szum powietrza w gardle. Oddech Ujjayi, czyli oddech wojownika. Głęboki wdech nosem, szum powietrza w gardle. I bardzo długi wydech nosem, szum powietrza w gardle, luźne barki. Głęboki wdech, szum powietrza w gardle. Bardzo długi wydech, szum powietrza. I głęboki wdech. Bardzo długi wydech. Głęboki wdech. Bardzo długi wydech. Pozostań jeszcze przez chwilę, pogłębiając oddech przez nos, oddychając szumiącym oddechem Ujjayi, oddechem wojownika. Koncentruj się na przyjemnym szumie w gardle i na uczuciu masowania gardła i krtani powietrzem. Weź jeszcze jeden głęboki wdech w mudrze bhu, czyli w geście dotknięcia ziemi.
I z wydechem otwórz oczy, pozostając w bardzo długich oddechach. Możesz zmienić pozycję siedzącą, ale nie musisz. Oddech naprzemienny. Przechodzimy do mudry Wisznu. Lewą dłoń zostawcie wierzchem na lewym kolanie i złączcie w niej opuszek kciuka i palca wskazującego. W prawej dłoni, popatrzcie, mamy palec wskazujący i środkowy proste, więc teraz ugnijcie te dwa palce, a resztę palców wyprostujcie. Zmieniamy sobie. W prawej dłoni uginamy drugi i trzeci palec, chowamy do wnętrz dłoni, a zostawiamy kciuk, czwarty i piąty palec w miarę proste. Dotknijcie kciukiem prawej dłoni prawej dziurki od nosa, a palcem serdecznym, czyli czwartym zaobrączkowanym zwykle, lewej dziurki od nosa. Pozostałe palce zostają w takim ułożeniu, w jakim były, czyli drugi, trzeci palec schowane, piąty mały palec prosty, luźny, tylko nasz kciuk przytyka prawą dziurkę, a palec serdeczny jest na lewej. Zamykamy oczy i bierzemy głęboki wdech obydwiema dziurkami jeszcze. Jeszcze ich nie przyciskajcie mocno. I bardzo długi wydech obydwiema dziurkami przez nos. I głęboki wdech obydwiema dziurkami. I bardzo długi wydech obydwiema dziurkami. Pozostańcie w oddechach, obyd-, oddechach obydwiema dziurkami. I teraz chciałabym, żebyście koncentrowali się na robieniu dwa razy dłuższego wydechu niż wdech, nawet jak będziemy oddychać naprzemiennie raz lewą, raz prawą dziurką nosa. W oddechach obydwiema dziurkami róbcie wdech licząc do sześciu. I wydech licząc do ośmiu albo do dziesięciu, prawie dwukrotnie dłuższy wydech. Wydech szumi, jest głośny. I wdech na sześć. Wydech do ośmiu. I wdech na sześć. Wydech na osiem. Wdech na sześć.
Wydech na osiem.
Nie, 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 w ogóle to jest tak.
Uwaga, wdech na sześć.
Się tam gdzieś tam gospodarstwo.
I wydech licząc w waszym tempie do dziesięciu.
Tak. Znaczy, yy, może być lustro, bo tam jest chyba małe lustro, tak?
I wdech do sześciu.
To to może lustro.
I wydech na dziesięć.
Lustro.
Wdech na sześć.
Ogólnie.
Wydech na dziesięć. Wdech na sześć. Uwaga, wydech na dziesięć albo na dwanaście. Wydłuż go tak, jak dla Ciebie wygodnie. Wydech dziesięć, dwanaście. I wdech na sześć.
Zostawię wam ten.
Wydech dziesięć lub dwanaście.
Do rozliczenia do
Wdech na sześć. Wydech dziesięć, dwanaście. Uwaga, zaczniemy oddychać zaraz naprzemiennie. Weź wdech na sześć obydwiema dziurkami
Miłość
i długi wydech dziesięć, dwanaście obydwiema.
Jednego na później,
Z końcówką wydechu zatkaj prawą dziurkę nosa kciukiem i wdech na sześć lewą. Zatkaj lewą, odetkaj prawą, wydech dziesięć, dwanaście. Wdech prawą dziurką na sześć. Zatkaj prawą, odetkaj lewą, wydech lewą dziesięć, dwanaście. I wdech lewą dziurką na sześć. Zatkaj lewą, wydech prawa dziesięć, dwanaście.
I wdech prawą na sześć. Zatkaj prawą, wydech lewa dziesięć, dwanaście.
Świetnie.
I wdech lewą na sześć. Zatkaj lewą, wydech prawa dziesięć, dwanaście.
To. To
Wdech prawa sześć.
Nie, nie ma
I wydech lewa dziesięć, dwanaście.
Dziękuję pozdrawiam. Pozdrawiam zamiennie, miłego dnia życzę. Dziękuję ślicznie. Do widzenia. Dziękuję, do widzenia. Cześć.
I wdech lewa sześć. Wydech prawa dziesięć, dwanaście. I wdech prawa sześć. I wydech lewa dziesięć, dwanaście. I wdech lewa sześć. I wydech prawa dziesięć, dwanaście. I wdech prawa sześć. Wydech lewa dziesięć, dwanaście. Wdech lewa sześć. Wydech prawa dziesięć, dwanaście. Wdech prawa sześć, ostatni raz. I bardzo długi wydech lewa, nie licz.
Słyszałem,
Odłóż prawą dłoń, wdech. I wydech, złącz opuszki kciuków z palcami wskazującymi obydwie dziurki nosa. Wydychamy i głęboki wdech.
Tak. Bardzo dobrze, ja mówię.
Bardzo długi wydech.
Nawet jak wszystko.
A mówi
Głęboki wdech. I z wydechem otwórz oczy. Weź na chwileczkę jeszcze książki, klocek. Kładziemy się na macie. Połóż książki na płasko, jedna na drugiej. Podkładamy je pod kość krzyżową. Jeśli masz klocek, to oprzyj go średnią wysokością pod kością krzyżową. Prostujemy sobie nogi. Jeśli czujesz ucisk w ględźwiach, złącz stopy, przybliż je do klocka w ten sposób i zsuń się bardziej w górę na klocku, tak żebyś czuł tu rozciągnięcie w przodzie ciała. I z wdechem przenosimy sobie ramiona za głowę, przeciągamy się, rozciąganie klatki piersiowej. I wydech, zostań z ramionami za głową. Możesz złapać się za przeciwne łokcie albo podłożyć dłonie pod potylicę. Oddychajcie teraz bardzo głęboko przez nos, z wdechem pompując powietrze do klatki i do brzucha. A na bardzo długim wydechu spuszczając powietrze i stres z ciała, tak jak z dmuchanej piłki. I wdech do klatki, możecie ziewać. Poczujcie, jak z wdechem rozciągacie cały przód ciała, mięśnie między żebrami. I bardzo długi wydech, spuszczajcie z ciała stres i powietrze jak z dmuchanej piłki. Rozluźniamy się. I głęboki wdech. Koncentruj się na oddychaniu, na rozciągnięciu w klatce, w przodzie ciała. I bardzo długi wydech. Spuszczaj z siebie cały stres jak z dmuchanej piłki. I głęboki wdech. I bardzo, bardzo długi wydech. Rozluźniaj całe ciało na macie, na klocku. I głęboki wdech. I bardzo długi wydech. Zmień ułożenie ramion. Być może splot dłoni na łokciach. Możesz przenieść ramiona wzdłuż ciała, położyć na brzuchu. I głęboki wdech. I bardzo długi wydech.
Zostań w tej pozycji teraz tak długo, jak masz ochotę, być może jeszcze pięć czy dziesięć minut i koncentruj się tylko na oddechu. Z wdechem rozciągaj klatkę piersiową, a na wydechu delikatnie oddalaj barki od uszu. Poczuj mocne plecy, długą szyję. Zostańcie spokojnie w asanie. Ja już Wam na dzisiaj dziękuję. Cieszcie się sesją i spokojem. Wykonujcie ją rano i wieczorem. Black and White Yoga blogspot kropka com. Do zobaczenia. Namaste.